Ministerstwo Zdrowia poinformowało o kolejnym zgonie i wpisało go na listę niepożądanych odczynów poszczepiennych. Tym razem zmarła kobieta z powiatu bialskiego. Informacja o zgonie kobiety z powiatu bialskiego w województwie lubelskim została podana w raporcie dotyczącym NOP-ów, które prezentuje Ministerstwo Zdrowia. Ofiara miała przyjąć szczepionkę 4 lutego. Na razie nie ma więcej informacji na ten temat. To już 10 zgon na liście niepożądanego odczynu poszczepiennego. Wcześniej zmarł mężczyzna z Oleśnicy na Dolnym Śląsku, mężczyzna z powiatu ciechanowskiego na Mazowszu, dwie kobiety z Gdyni, kobieta z Powierzchnia Brzezińskiego w Łódzkiem, kobieta z Krakowa oraz trzy osoby ze Śląska. Kobieta z Mysłowic, mężczyzna z Powierzchnia Lublinieckiego oraz mężczyzny z Siemianowic Śląskich. Może to budzić niepokój. W Polsce wykonano już ponad 1,6 miliona szczepień. W 1372 przypadkach pojawiły się niepożądane odczyny poszczepienne, czyli chwilowe pogorszenie stanu zdrowia po przyjęciu szczepionki na COVID. Odczyny te mogą pojawić się nawet do 4 tygodni po szczepieniu. Pacjenci mogą mieć podwyższoną temperaturę, a miejsce ukłucia można rozpoznać po zaczerwienieniu. Może pojawić się tam również chwilowa bolesność. Nie można też w 100% stwierdzić, że zgon wpisany na listę był spowodowany szczepieniem.